Jeżeli ty dzisiaj chcesz zdobyć dobrą ocenę w szkole, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym m.in. porozmawiamy sobie na temat nadchodzących zmian, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat darmowych nagród i naprawdę jeszcze więcej. Także oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go najlepiej wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić wraz z moim kodem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma ten kod wpisany. No a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku oczywiście mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i moi drodzy, tylko przypomnę, że żeby dostawać więcej expa na każdej z takowych mapek, na samym początku musicie odczekać od 10 do 15 minut. No i oczywiście teraz również na ekranie widzicie, gdzie musicie sobie przewinąć ten film, żeby po prostu ta mapka się skończyła. Tak w razie jakby kogoś to na przykład nie obchodziło. No i oczywiście, moi drodzy, zaraz wam pokażę, gdzie znajdują się tutaj wszystkie ukryte przyciski i jak tutaj możecie pozyskiwać expa. Więc, moi drodzy, na samym początku po wejściu na takową mapę obracamy się i idziemy po następujące rzeczy, czyli oczywiście grappler, jak i przy okazji jetpack. No i generalnie, moi drodzy, no to też warto w razie czego sobie wziąć jakąś broń. No i na samym początku klikamy sobie oczywiście AFK Expa, żeby nam się ten po prostu z czasem nabijał. Następnie, moi drodzy, oczywiście schodzimy sobie tutaj na dół i w tym oto momencie idziemy sobie dokładnie, właśnie tak jak mamy tutaj back to spawn, to idziemy sobie dokładnie do tego oto krzesła. No i generalnie no to obok właśnie tego oto krzesła budujemy sobie tutaj 12 ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Następnie stawiamy jedną właśnie tutaj podłogę i od tej podłogi budujemy jeszcze 4 właśnie w tą stronę do góry, czyli raz, dwa, trzy, 4 i tutaj powinniśmy mieć właśnie przycisk z expikiem, także go oczywiście klikamy. No i sobie w tym momencie po prostu schodzimy. Tak jak widzicie, exp tutaj nam się normalnie zaczął nabijać. Następnie, moi drodzy, musimy udać się dokładnie do tamtego miejsca, czyli do takiego, można by powiedzieć, że jakby kościoła, coś takiego. No i oczywiście idziemy sobie w tamto oto miejsce. No i generalnie, moi drodzy, to oczywiście używamy do tego grapplera, jak i również jetpacka, bo jest to chyba najlepsza i najbardziej wygodna opcja. Idziemy sobie na samą górę i tutaj budujemy 7 ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7. Następnie jedną w tą stronę i jeszcze tutaj musimy 6 w tą, czyli raz, dwa, trzy, 4, 5 i 6. I na samym końcu powinniśmy normalnie znaleźć przycisk z expem, także go klikamy. No i w tym momencie mamy tutaj takiego zioma, który oczywiście nam podaruje expika. No i tak jak widzicie, teraz powinienem zacząć dostawać tego expa o wiele więcej. No i generalnie, moi drodzy, to idziemy sobie teraz do ostatniego przycisku, czyli musimy udać się generalnie do w sobie tego, gdzie byliśmy wcześniej i budujemy się dokładnie do tego czegoś. W sensie bardziej to w sumie używamy grapplera, jak i przy okazji jetpacka.
I właśnie się tam po prostu, że tak powiem, przyciągamy. No i moi drodzy, no tutaj już mamy ostatni przycisk z expem, także myślę, że bez żadnego problemu. Stawiamy sobie 6 ramp do góry w tą stronę, czyli raz, dwa, trzy, 4, 5, 6 i następnie budujemy 3 w tą stronę i tutaj na samym końcu powinniśmy mieć przycisk z expem. No i go oczywiście klikamy. Także ta mapa jak najbardziej jest spoko, tak jak widzicie, oddaje ona pod względem expa. No i co? No lecimy do newsów, co nie? Więc teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite. Na samym początku mamy nadchodzące zmiany i nadchodzące rzeczy. Także generalnie, moi drodzy, no to w tym tygodniu, bardziej no to w sumie jutro, ma pojawić się aktualizacja. Oczywiście będzie to mniejsza aktualizacja, która raczej będzie hotfixikiem, który no zapewne jakoś strasznie dużo rzeczy nam nie wprowadzi. Możemy się spodziewać tego, że zostanie naprawionych parę błędów i najprawdopodobniej powróci jakaś broń, która była już kiedyś dostępna. No i właśnie leakerzy piszą, że ma to być ta oto broń, czyli właśnie Submachine Gun, także to według mnie jest ona naprawdę spoko, więc jak najbardziej czekam, żeby takowa do gry po prostu powróciła. No i oczywiście, moi drodzy, poza tym wszystkim możemy się spodziewać tego, że za 2 tygodnie będziemy mieli większą aktualizację, w której zostanie wprowadzonych naprawdę wiele rzeczy i w tym m.in. za te 2 tygodnie w tej aktualizacji otrzymamy wreszcie skina Erena Jegiera, no i oczywiście wraz z tym pewnie jego mityczną broń i masę innych ciekawych rzeczy. No także niestety w tym tygodniu jakoś strasznie dużo wszystkiego nie będzie. No i oczywiście w tej mniejszej aktualizacji jakichś takich większych mega zmian bym się po prostu nie spodziewał. No i teraz przechodzimy sobie do darmowych nagród i tak, jest też szansa, że w tej mini aktualizacji chociaż jedne wyzwania zostaną wreszcie dodane, ponieważ jest naprawdę bardzo wiele rzeczy, które mają nadejść do gry, ale na samym początku rzeczy, które możecie teraz zdobywać. Mamy m.in. wyzwania wybuchu wiosny, w których możecie zdobywać masę rzeczy. Mamy tam do zdobycia plecak, ekran wczytywania, kilof, graffiti, sztandar, jak i również lotnie. No i oczywiście, moi drodzy, za wykonywanie na przykład jakichś, nie wiem, po prostu zadań dnia, właśnie z tej serii możemy zdobyć poszczególne nagrody, a za wykonanie łącznie 12 zadań możemy zdobyć darmowy kilof, a za wykonanie łącznie 22 zadań darmową lotnię, co myślę, że jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrym w sumie, że tak powiem, rozwiązaniem. No i poza tym wszystkim mamy również święto latarni. No i to święto latarni będzie w grze jeszcze przez jakieś 2 tygodnie, także to jest tego naprawdę, no jeszcze bardzo dużo czasu. No i możemy tutaj zdobyć darmowe malowanie, które jest naprawdę bardzo spoko, a to wszystko poprzez, no, rozwiązywanie na przykład łamigłówek na po prostu specjalnej wyspie Święto Latarni, bądź też ukończenie właśnie wyzwań na wycieczce po święcie latarni. Także, no, według mnie jest to całkiem fajne. Oczywiście poza tym wszystkim możecie odebrać sobie również pakiet PlayStation Plus. No i oczywiście jest to dla osób, które posiadają PlayStation. No i w takowym PlayStation musicie po prostu wejść w sklep Fortnite'a i tam wpisujecie sobie po prostu PlayStation Plus pakiet i to tak naprawdę tyle. No i później sobie to oczywiście na wasze konto odbieracie, także jest to według mnie naprawdę bardzo spoko, no ale jest to tylko i wyłącznie dla posiadaczy PlayStation. Poza tym wszystkim, moi drodzy, no to w grze możecie przy okazji również zdobywać między innymi malowanie, ponieważ z tego co wiem, to dość niedawno Epic Games dopiero niektórym graczom dało malowanie za arenę z ostatniego sezonu, także jeżeli jeszcze go nie otrzymaliście w tym sezonie, to możecie teraz wejść na swoje konto i sprawdzić, czy takowe malowanie już do was trafiło. Poza tym wszystkim mamy masę nadchodzących nagród, w tym między innymi darmowego skina, bardziej to w sumie cały darmowy pakiet, a bardziej no to w sumie też nawet dwa pakiety. Więc na samym początku mamy coś takiego jak akcja Restart i w akcji Restart chwilowe nagrody, które mają być, to widzicie teraz na ekranie. Mamy tam w sumie rzeczy, które już w grze były, także jeżeli Epic Games tego po prostu nie zmieni, to możemy się spodziewać, że będą po prostu zwroty fałdolców dla graczy. Poza tym wszystkim mamy również Odwróć Znajomego i właśnie w Odwróć Znajomego jest pierwszy darmowy pakiet, czyli oczywiście, moi drodzy, pakiet białego liska Winter Warrior Phoenix. I właśnie pakiet tego liska będziecie mogli zrobić za ukończenie tych wyzwań, ale jeszcze tego się po prostu zrobić nie da. No i ostatnie wyzwanie, z tego co wiem, to jest wbij 60 poziomów, także naprawdę przydałoby się, żeby Epic Games no szybciej te wyzwania wypuściło, no bo gracze już trochę czekają, no a nie oszukujmy się, że no wygląda ten pakiet naprawdę nieźle, a 60 poziomów też jakoś strasznie szybko się nie wbija. No i poza tym wszystkim, moi drodzy, mamy Milesa Moralesa. I tak, jest to coś, co w sumie do gry miało już nadejść naprawdę bardzo długo, naprawdę wiele razy, ale moi drodzy, no jak już mówiłem, jest największa szansa na to, że wreszcie otrzymamy go 2 czerwca. Mowa tutaj o tym dlatego, że właśnie 2 czerwca ma premierę nowy film z udziałem Spidermana Miles Morales, no i jest naprawdę bardzo duża szansa, że cały jego pakiet będziemy mogli zdobyć w jakimś po prostu turnieju. Jak wiemy, no to postacie z serii po prostu Marvela już niejednokrotnie przed tym, jak wchodziły do sklepu z przedmiotami, no to po prostu były do zdobycia, że tak powiem, w nadzwyczajnym świecie jakimś turnieju. Także jest szansa, że tutaj również takowy turniej otrzymamy i cały jego pakiet będziemy mogli zgarnąć przedwcześnie, jak i również za darmo. No i wiemy, że w sumie coś takiego do gry ma nadejść. Wiemy to w sumie już od początku rozdziału trzeciego, a jest rozdział czwarty, sezon drugi. Także gracze definitywnie na to czekają. Tak samo taki jak i również na Petera Griffina z właśnie Family Guy'a. I no niestety, ale o nim też chwilowo, że tak powiem, nic nie słychać, także no miejmy nadzieję, że Epic Games nie zapomniało i że wprowadzą to jak najszybciej, a w razie jakby były jakieś nowe informacje na temat którejkolwiek z rzeczy, o której dzisiaj mówiłem, to was o tym poinformuję, więc subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, bo filmy pojawiają się tutaj codziennie o godzinie 6:30. No i to było chyba na tyle, nie? Dobra, trzymajcie się, ja byłem Hexo, widzimy się w następnych materiałach. Cześć!